Hej kochani, dzisiaj wam pokażę paczkę od Natalki ze Skierniewic. Chyba tak się wymawia tę miejscowość. Natalka jest moją fanką. Natalia jest moją fanką, więc znalazła mnie na Hangout. Clidia Clidi, normalnie. I się mnie zapytała, czy by mogła mi wysłać jakby i paczkę, ponieważ jest moją jakby fanką, można tak nazwać. Po prostu lubi mnie oglądać, subskrybuje mój kanał, bardzo mnie lubi oglądać, za co Ci dziękuję za te miłe słówka, bo to jest miłe, naprawdę. Ja się cieszę, że komuś się podobają moje filmiki. No i właśnie Natalka mi wysłała tą paczuszkę. I ja się zgodziłam, podałam jej mój adres i ona mi ją wysłała. Oczywiście najpierw patrzyłam, czy to nie jest jakiś zły pan. <laughs> No i się zgodziłam i właśnie przyszła ta paczuszka od Natalki. Od Natalki, <laughs> no, po prostu już jestem przyzwyczajona tak mówić, bo tak moja kuzynka malutka się nazywa Natalia i ja zawsze to nie Natalka, Natalka, <laughs> więc przepraszam. Ale ty podobno lubisz, jak się tak do ciebie mówi, więc dobrze. Narysowałaś mi tu serduszko, za co dziękuję. I jakby ktoś mi chciał wysłać paczkę, to niech znajdzie mnie na Hangouts, napisze coś do mnie, a i ja mu odpiszę, tam się trochę poznamy, podam mu jego adres, no i jak on będzie chciał, to oczywiście wyślę tą paczuszkę. Ja oczywiście nie chcę naciągać i nie chcę być chamska, tylko po prostu, no, ja wiem, że to jest miłe do kogoś coś wysłać, bo sama często wysyłam do różnych youtuberów. I po prostu fajnie jest to, że wysyłam coś do kogoś. Po prostu, żeby mu dać tę radość, żeby mu pokazać, że go lubię, żeby mu to po prostu pokazać. Więc to jest malutka kopertka, ale się bardzo z niej cieszę, bo to jest mój pierwszy jakby fan art, nie fan art. Czy to jest konieczne? Dobrze, więc otwórzmy tą paczuszkę. O, trochę się tu rozrywa.
Dziękuję oczywiście za chęć wysłania, choć nie wiem, co tam jest. Dalsza rzecz to wydruczek z Lodo. Lodowika zakochała się w Warszawie, bo to jest raczej wydruczek. Chyba skserowany. Tak, tak mi się wydaje. Zima zaskoczyła Lodo. Gdzie ten śnieg? Bardzo dziękuję. No za chwilę ta folia. Nawet nie wiem, co tam jest, ale... A nie, już nam się zdradziło, ale i tak dokładnie nie wiem, co tam jest. Karta z wydrukowanymi autografami z fanklubu z Diego oraz Daf. Chyba taką kartę podobną kiedyś miałam, ale nie pamiętam. Dziękuję bardzo. Diego. <laughs> Bransoletka to jest. Wow! Bransoletka z napisem Przytul mnie. Te popularne. W woreczku foliowym. Więc na pewno nie ma bakterii. <laughs> Nie, żartuję. Przytul mnie. Właśnie ostatnio mi się zgubiła taka bransoletka. Proszę, nie komentujcie moich rąk. Mam takie coś, że mi się ręce wysuszają. Ała. Muszę je co 3 sekundy smarować, no ale trudno. No właśnie taka bransoletka mi się... No, moja kicia ją zjadła. Czyli Feliksio, mój kot. Niestety on kocha gryźć takie rzeczy. No i on mi ją pogryzł. Więc teraz mam nową i teraz muszę dopilnować, żeby on się do niej nie dobrał. A, ubiorę. Tada! Co tam jeszcze mamy? Tak, mam dwie karteczki z Witch. Chyba. Tak, z Witch. Coś jeszcze? Nie, to już wszystko. Oczywiście z drugiej strony są adresy, więc nie pokazuję. No i wystarczy do mnie napisać na Hangouts, jak ktoś chce mi coś wysłać i oczywiście tam będzie adres mój udostępniony i od każdego to będzie osobny filmik. Wiem, że niedużo będę ich miała, ponieważ mój kanał nie jest popularny. Tu jest taka karteczka Witch chyba, to było, tak, z bombką na imię, nazwisko, telefon, e-mail i adres. I druga taka z kwiatuszkiem. Dziękuję. Na pewno przydadzą mi się, jak będę komuś podawała adres, e-mail, imię, nazwisko. Więc to już na tyle.